Blizny nie czynią mnie słabą. One przypominają, że przetrwałam ogień, którego wy byście nawet nie znieśli, powiedziała porucznik Lena Radecka, patrząc prosto w oczy kapitanowi Malickiemu, który właśnie publicznie zakwestionował jej przydatność do jednostki. Cisza w sali odpraw była gęsta, jakby czas na chwilę przestał płynąć. Nikt nie śmiał się odezwać. Była jedyną kobietą w tej drużynie, a blizny pokrywające jej lewy policzek i szyję przypominały wszystkim o wypadku, o którym nikt głośno nie mówił. Malicki zadrwił z niej, jakby czekał tylko na okazję, by pozbyć się problemu. Z bliznami jak twoje powinnaś pracować przy biurku, nie w ogniu walki, rzucił wcześniej z uśmiechem, który bardziej przypominał szyderstwo niż dowcip. Lena zacisnęła pięści, ale nie pozwoliła sobie na emocje. Jeszcze nie. Wiedziała, że jedyną odpowiedzią będzie działanie. Wracając z odprawy, przeszła przez korytarz jednostki z podniesioną głową, choć czuła na sobie wzrok każdego mijającego żołnierza. Od wypadku sprzed dwóch lat była tematem szeptów, domysłów i niekończących się plotek. Pożar w bazie treningowej, eksplozja gazu i jej bohaterska akcja ratunkowa kosztowały ją nie tylko zdrowie fizyczne, ale też zaufanie przełożonych. Oficjalnie została pochwalona, odznaczona, ale nieformalnie odsunięto ją na boczny tor. Ćwiczenia, których nikt nie chciał. Zadania, które niczego nie wnosiły. Tylko Marek, młody sanitariusz, traktował ją jak równą. Oni boją się tego, czego nie rozumieją, mówił szeptem, kiedy widział jej zmęczenie i gniew. Ale ty masz w sobie coś, czego oni nigdy nie zdobędą. Odwagę. Lena uśmiechała się wtedy krótko, ale pamiętała każde jego słowo. Tego wieczora, siedząc samotnie w swoim pokoju, Lena przeglądała stare raporty z ćwiczeń. Szukała błędów, których inni nie zauważali. Wyszukiwała wzorce, oceniała potencjalne zagrożenia, które mogłyby wystąpić podczas nadchodzących manewrów jednostki. Planowano symulację ewakuacji z płonącego budynku. Ironia losu nie umknęła jej uwadze. Miała zostać jedynie obserwatorem ćwiczenia, ale Lena nie zamierzała tylko patrzeć. Nie tym razem. W jej głowie już rósł plan. Prawdziwy test odwagi nadejdzie szybciej, niż ktokolwiek przypuszczał. I Lena była gotowa. Dzień manewrów nadszedł szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Pogoda była duszna, powietrze stało nieruchomo, jakby samo przeczuwało, że coś niepokojącego wisi w powietrzu. Lena przyjechała na teren ćwiczeń pierwsza. Sprawdziła plany ewakuacji, rozmieszczenie sprzętu i przypisane role. Oficjalnie miała jedynie nadzorować działania od strony logistycznej.
Nie miała brać udziału w symulacji. Nie była wpisana do żadnego zespołu. Ale miała inny plan. O szóstej rano cały pluton zebrał się na placu. Kapitan Malicki rozdawał polecenia z zimną precyzją, jakby chciał udowodnić, że wszystko ma pod kontrolą. Gdy spojrzał na Lenę, jego uśmiech był jak u kota, który właśnie połknął kanarka. Tylko nie przeszkadzaj, porucznik, rzucił cicho, ale wystarczająco głośno, by kilku stojących najbliżej żołnierzy zachichotało nerwowo. Lena skinęła głową. Nie dała się sprowokować. Obserwowała z boku, jak jednostka wchodziła do opuszczonego budynku, który symulował kompleks mieszkalny w strefie wojny. W środku rozstawiono dymotwórcze granaty, generatory hałasu, atrapę pożaru i ranne manekiny. Wszystko miało wyglądać jak prawdziwe piekło. Ale to, czego nikt się nie spodziewał, to że jeden z generatorów wybuchnie naprawdę. Huk był ogłuszający. Sztuczny ogień przemienił się w rzeczywisty. Płomienie natychmiast rozprzestrzeniły się po korytarzach. Ktoś krzyknął. Zapanował chaos. Systemy przeciwpożarowe zawiodły. Lena nie czekała ani sekundy. Rzuciła się do przodu, zanim ktokolwiek zdążył ją powstrzymać. Znała ten budynek lepiej niż wszyscy. Wiedziała, którędy dotrzeć do centrum ognia. Kiedyś już to zrobiła i przeżyła. Teraz też zamierzała przeżyć. Przemknęła przez gęsty dym, odliczając kroki do schodów. Ogień lizał ściany, a gorąco było jak uderzenie w twarz. Krzyczała do przodu, słysząc stłumione odpowiedzi. Znalazła dwóch młodych żołnierzy, którzy utknęli pod zawalonym sufitem. Byli zdezorientowani, spanikowani. Oddychajcie głęboko, trzymajcie się razem, rozkazała, zdzierając z siebie rękaw bluzy i owijając go wokół ust jednemu z nich. Pomogła im się wydostać, ciągnąc ich niemal siłą przez kłęby dymu. Każdy metr był walką, ale nie poddała się. Gdy dotarli do wyjścia awaryjnego, powietrze na zewnątrz wydawało się lodowate. Wokół zapanowało zamieszanie. Ktoś biegł z gaśnicą. Karetka już stała w pogotowiu. Lena upadła na kolana, kaszląc i krztusząc się. Poparzyła dłonie. Ale żołnierze byli bezpieczni. Przeżyli. Kiedy Malicki podszedł, jego twarz była blada. Nie potrafił wydusić słowa. Lena spojrzała na niego z chłodnym spokojem. Chciałeś wiedzieć, czy blizny mnie dyskwalifikują. Widzisz już odpowiedź? Spytała, nie czekając na odpowiedź. Karetka zabrała ją na obserwację. W drodze do szpitala trzymała w dłoni hełm jednego z uratowanych chłopaków. Serce waliło jej jak młotem, ale w środku czuła coś, czego nie czuła od dawna. Spokój.
Nie dlatego, że znów udowodniła swoją wartość, ale dlatego, że tym razem ktoś to widział. Tym razem nikt nie mógł zaprzeczyć. Jej blizny nie były oznaką słabości. Były dowodem odwagi, której inni wciąż się bali. Szpitalny pokój był cichy, zbyt cichy jak na myśli, które krążyły w głowie Leny. Leżała w białej pościeli, z bandażami na dłoniach i zadrapaniami na twarzy, a mimo to czuła się silniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Przez dwadzieścia cztery godziny nikt z przełożonych się nie odezwał. Tylko Marek przyszedł z termoskiem herbaty i półgłosem powiedział: Zaczynają mówić, nie szeptem, głośno. Wieści o pożarze rozeszły się lotem błyskawicy. Żołnierze wrzucali zdjęcia z miejsca zdarzenia. Ktoś nagrał moment, gdy Lena wyciągała jednego z rannych przez zadymione przejście ewakuacyjne. Hasztagi numer prawdziwa bohaterka i numer Lena nie pęka zaczęły krążyć po sieci. Coś się zmieniało. A jednak Lena wiedziała, że nie każda walka kończy się eksplozją i oklaskami. Czasem to cicha wojna, toczona w salach odpraw i gabinetach dowódców. Trzeciego dnia po wypadku w jej pokoju pojawił się major Osiński. Wysoki, szpakowaty mężczyzna, który miał na koncie więcej misji niż ktokolwiek w jednostce. Przez chwilę tylko patrzył. Potem wyjął z kieszeni kopertę. Raport z manewrów. Twoje działania oficjalnie uznane za kluczowe. Chcą cię przesunąć do sekcji taktycznej. Miejsce, gdzie będą cię słuchać i potrzebować. Lena spojrzała na kopertę, ale jej dłoń zawahała się. Dlaczego dopiero teraz? Zapytała cicho. Osiński westchnął. Bo tak działa ten system. Czeka, aż krzykniesz głośniej niż jego głuchota. Potem wyszedł, zostawiając ją samą. Kilka dni później Lena wróciła do bazy. Nie było fanfar, ale coś się zmieniło. Żołnierze patrzyli na nią inaczej. Młodzi rekruci salutowali z szacunkiem, a starsi nie unikali już jej spojrzenia. Nawet kapitan Malicki zbliżył się któregoś dnia na placu treningowym i powiedział: Nie muszę cię lubić, żeby przyznać, że uratowałaś im życie. Wszyscy to wiedzą, nawet ja. Jego głos był szorstki, ale szczery. Lena skinęła głową. Nie potrzebowała przeprosin. Wystarczyło, że w końcu ją widzieli. Zaczęła prowadzić szkolenia z ewakuacji i działania w ekstremalnych warunkach. Nagle wszyscy chcieli słuchać jej analiz, uczyć się z jej doświadczenia. Pojawiły się zaproszenia na konferencje wojskowe, propozycje współpracy z jednostkami ratunkowymi. Ale dla niej najważniejsze było jedno.
Znów czuła, że należy. Wieczorami, gdy wracała do pokoju, przeglądała wiadomości, jakie dostawała od nieznajomych. Moja córka chce być jak ty. Mój brat mówi, że dzięki tobie znów wierzy w sprawiedliwość. Twoje blizny są piękne, bo są prawdziwe. Czytała każdą z nich z bijącym sercem. Czuła, że to, co przeżyła, nie poszło na marne. Ale wiedziała też, że świat nie zapomina łatwo. Jedna chwila może zbudować legendę, ale tysiąc spojrzeń wciąż może przypominać o przeszłości. Pewnego dnia na korytarzu młoda rekrutka zatrzymała Lenę. Miała może dziewiętnaście lat, krótkie włosy i niepewny uśmiech. Poruczniku, czy mogę zapytać, czy pani się bała? Lena spojrzała jej w oczy. Każdego dnia, odpowiedziała spokojnie. Ale nauczyłam się nie pozwalać, by strach decydował o tym, kim jestem. I w tym momencie Lena zrozumiała, że prawdziwa siła nie leży w heroicznych czynach. Leży w gotowości do powrotu, nawet gdy wszystko w tobie krzyczy, żeby uciec. Leży w bliznach, które pokazujesz z dumą i w słowach, które zmieniają kogoś innego na zawsze. Minęły trzy miesiące. Lena zyskała nowy status, nieformalna liderka, głos doświadczenia, którego już nikt nie ignorował. Ale z każdą pochwałą, z każdą kolejną wiadomością, która nazywała ją bohaterką, rosła w niej cisza, której nie potrafiła nazwać. Pewnego wieczoru, tuż po szkoleniu taktycznym, Osiński podszedł do niej z miną poważniejszą niż zwykle. Mamy problem. Misja w Karzei. Konwój humanitarny. Potrzebujemy dowódcy terenowego i nie kogoś teoretycznego. Kogoś, kto zna realne ryzyko. Kogoś, kto nie zawaha się pod presją. Ciebie. Lena nie odpowiedziała od razu. Wiedziała, czym są takie misje. Brak infrastruktury, niestabilna strefa, minimalne wsparcie. Ale zgodziła się. Może z potrzeby, może z obowiązku, a może dlatego, że wciąż miała coś do udowodnienia, tym razem samej sobie. W składzie misji znalazł się również Marek. Ich relacja się zmieniła. Już nie tylko wspierał ją, był jej cieniem. Stawał się kimś więcej, punktem odniesienia, cichym sojusznikiem, a może kimś, kto widział jej lęki i nie uciekał. Konwój wyruszył o świcie. Droga była długa i niepewna. Krajobraz spalony słońcem i milczeniem. Gdy dotarli do wioski przy granicy, powitała ich grupa zmęczonych cywilów i kilku lokalnych przywódców. Wszystko wskazywało na to, że zadanie zakończy się sukcesem. Do czasu. Drugiej nocy padły strzały. Ktoś z zewnątrz ostrzelał punkt medyczny. Jedna osoba ranna. Brak ofiar śmiertelnych, ale atmosfera natychmiast się zmieniła. Lena wiedziała, że to nie był przypadek.
Rozpoczęły się napięcia w zespole. Dwóch żołnierzy z Warszawy, którzy dopiero niedawno dołączyli, zaczęło podważać jej decyzję. Może dobrze się sprawdza na pokaz, ale w terenie? Wszyscy wiemy, co ją motywuje, chęć bycia bohaterką za wszelką cenę. Usłyszała przypadkiem przez drzwi jednego z namiotów. Nie weszła, nie odpowiedziała, ale te słowa przebiły się głębiej niż dym i ogień. Tego wieczora Marek znalazł ją, siedzącą samotnie przy skrzyni z amunicją. Oni się boją, ale nie ciebie. Tego, że nie dorastają ci do pięt i że ich sumienie to czuje, powiedział cicho. Lena nie odpowiedziała. Patrzyła w ciemność, jakby szukała w niej odpowiedzi. Kolejne dni przyniosły więcej incydentów. Małe rzeczy. Zgubiony sprzęt, błędne meldunki, opóźnienia. Wszystko sugerowało sabotaż. Lena musiała podjąć decyzję, zakończyć misję przedwcześnie i wycofać się, ryzykując reputację i dostawy dla cywilów, albo zostać i zaryzykować kolejne ataki. Wybrała to drugie. Rozpoczęła wewnętrzne śledztwo. Nocami analizowała każdą trasę, każdą zmianę. W końcu odkryła, kto był odpowiedzialny. Jeden z nowo przyjętych żołnierzy, który wcześniej został zawieszony za nadużycia w innej jednostce. Nikt tego nie sprawdził. Nikt nie chciał jej słuchać, gdy wcześniej prosiła o możliwość przeglądu personalnego. Teraz miała dowód, ale wiedziała, że jeśli go użyje, cała jednostka stanie w ogniu wewnętrznych oskarżeń, a jeśli nie, naraża życie niewinnych. Tej nocy nie spała, a nad ranem podjęła decyzję. Zwołała zebranie. Bez cienia drżenia w głosie wyczytała nazwisko. Pokazała dowody. Cisza po jej słowach była dłuższa niż wybuch. Żołnierz został zatrzymany, a konwój ruszył dalej. Ale coś w niej pękło. Zrozumiała, że walka, którą toczyła, nigdy nie była tylko o uznanie. Była o to, by nawet w miejscu, gdzie każdy ma broń, najważniejsza była prawda. I że czasem odwaga nie polega na tym, by wejść w ogień, ale by spojrzeć własnym ludziom w oczy i powiedzieć: nie pozwolę wam się rozpaść. Po powrocie do kraju Lena nie została powitana owacjami. Wbrew pozorom prawda nie zawsze przynosi spokój. Raporty z misji trafiły na biurka, nazwiska zostały wymienione, dowody dołączone. Ale zamiast gratulacji pojawiły się spojrzenia pełne rezerwy. W jednostce zapanowała napięta atmosfera. Nie mówiono tego wprost, ale Lena czuła, że dla niektórych stała się niewygodna. Złamała zmowę milczenia. Nie chroniła swoich. Pokazała, że lojalność wobec ludzi nie może być ważniejsza niż lojalność wobec zasad. Nawet Marek, choć wciąż był u jej boku, stał się cichszy.
Pewnej nocy usiedli razem przy pustym placu ćwiczeń. Milczeli długo, aż w końcu powiedział: Wiesz, że część z nich nigdy ci nie wybaczy, prawda? Lena skinęła głową. Nie robiłam tego dla ich wybaczenia, odpowiedziała. I to była prawda. Ale nie zmieniało faktu, że czuła się samotna jak nigdy. Gdy pewnego dnia weszła do stołówki, rozmowy przycichły. Nikt nie powiedział nic wprost, ale spojrzenia mówiły wszystko. Była jak znak ostrzegawczy. Jak lustro, w którym każdy musiał zobaczyć, co sam zignorował. Tylko nowi rekruci nadal szukali jej spojrzenia. Ich ciekawość nie była jeszcze skażona hierarchią milczenia. Jedna z nich, młoda kapral Domańska, podeszła do Leny z drżącym głosem. Poruczniku, mogę z panią porozmawiać? Lena skinęła głową. Poszły na zewnątrz, z dala od oczu. Chciałam tylko powiedzieć, że to, co pani zrobiła, dało mi siłę. Wcześniej myślałam, że jak coś zobaczę, to po prostu zamilknę. Teraz wiem, że mogę coś zrobić, że mogę mówić i że to nie wstyd się bać, tylko wstyd nie reagować. Lena nie potrafiła odpowiedzieć. W tej dziewczynie widziała siebie sprzed lat, pełną wiary, że uczciwość wystarczy. Wtedy zrozumiała coś ważnego, że jej decyzja nie była tylko ciosem dla systemu, ale światłem dla tych, którzy jeszcze nie zdążyli go zaakceptować. Dni mijały powoli. Osiński zaprosił ją na spotkanie. Zbierają się głosy, nieoficjalnie. Są tacy, którzy uważają, że twoja obecność destabilizuje jednostkę, że działasz na emocjach. Ale są też tacy, którzy chcą cię awansować do dowództwa szkoleniowego. Miejsce, gdzie możesz naprawdę zmieniać ludzi. Nie tylko ich uczyć, ale kształtować postawy. Lena nie odpowiedziała od razu. Miała w sobie zmęczenie. Ale też coś jeszcze. Przeświadczenie, że najtrudniejszą drogę już przeszła. W końcu spytała, jeśli to zrobię, jeśli przyjmę to stanowisko, czy to znaczy, że rezygnuję z walki na pierwszej linii? Osiński uśmiechnął się lekko. To znaczy, że przenosisz tę walkę tam, gdzie może przynieść największy efekt. Do głów i serc tych, którzy jeszcze nie wiedzą, kim będą. Przez następne tygodnie Lena wahała się. Wciąż szkoliła, wciąż była obecna. Ale coraz częściej przesiadywała w bibliotece wojskowej, przeglądała podręczniki dowodzenia, analizowała zachowania jednostek w stresie, przygotowywała się, aż pewnego poranka podpisała decyzję. Oficjalnie przeniesienie do dowództwa szkolenia operacyjnego. Nieoficjalnie nowa wojna. Walka o mentalność. O odwagę nie tylko w akcji, ale i w sumieniu.
Gdy żegnała się z oddziałem, wielu unikało wzroku, ale nie wszyscy. Marek objął ją krótko. Jesteś silniejsza niż my wszyscy razem, powiedział. A Domańska podała jej rękę z taką stanowczością, że Lena wiedziała. To nie koniec, to początek. Nowa jednostka szkoleniowa znajdowała się na drugim końcu kraju, bezpieczna, uporządkowana, niemal sterylna. Nie pachniała błotem, olejem silnikowym ani stresem pola walki. Ale Lena od razu wyczuła inne napięcie, to ciche, podskórne. Strach młodych ludzi przed błędem, ich niepewność, chowana za wyuczonym tak jest, ich wpatrzone spojrzenia, gdy przekraczała próg sali. Nie było krzyków, nie potrzebowała podnosić głosu. Gdy stawała na środku, wystarczyło spojrzenie i kilka słów. Nie uczę was, jak być idealnymi. Uczę, jak nie pęknąć, gdy wszystko wokół zawodzi. Nie nosiła już bluzy, która zakrywała blizny. Nosiła koszulę z podwiniętymi rękawami. Gdy prowadziła ćwiczenia z ewakuacji, nie uciekała od wspomnień. Tak, to boli. Tak, strach ścina nogi. Ale tak, można iść dalej, bo odwaga to nie brak strachu, to działanie mimo niego. Z czasem zaczęła dostawać listy od byłych kursantów, od kolegów z poprzedniej jednostki, nawet od tych, którzy kiedyś szeptali za jej plecami. Jedna wiadomość była krótka. Miałaś rację. Milczenie to też wybór. Dziękuję, że nie wybrałaś go wtedy. Pewnego dnia na szkolenie przyjechała delegacja z jej starej jednostki. Marek był wśród nich. Starszy, bardziej doświadczony. Gdy się spotkali, spojrzał na nią z tym samym ciepłem, co wtedy, gdy przynosił herbatę do szpitala. Brakuje cię, ale wiem, że robisz tu coś większego. Wieczorem usiedli razem na ławce obok toru przeszkód. Żałujesz? Spytał cicho. Lena uśmiechnęła się, patrząc na zachód słońca. Nie. Wcześniej walczyłam o to, żeby mnie usłyszeli. Teraz uczę innych, jak nie dać się uciszyć. To inna bitwa, ale równie ważna. Kiedy wyjechali, przez chwilę poczuła pustkę, ale już nazajutrz, podczas porannego rozruchu, jedna z rekrutek potknęła się i upadła. Lena podeszła, pomogła jej wstać. Nie wstydź się tego, że leżysz. Wstydziłabyś się, gdybyś nie próbowała wstać, powiedziała cicho. Te słowa obiegły jednostkę szybciej niż raporty. Zaczęto je powtarzać, zapisywać, cytować, a ona, choć nie zamierzała, stała się symbolem.
Pewnego dnia w jednostce zorganizowano symulację pożaru. Ćwiczenia, w których Lena miała jedynie obserwować. Stała z boku, tym razem naprawdę nie interweniując. Ale w pewnym momencie jeden z młodych chłopaków zawahał się. Miał wejść w zadymiony korytarz, ale strach zamroził go w miejscu. Lena zrobiła wtedy krok naprzód. Spojrzała mu prosto w oczy. Nie walcz z ogniem. Idź tam, gdzie ktoś czeka. Nie myśl o sobie. Myśl o tych, którzy nie mają wyjścia. Wtedy zrobisz to, co trzeba. Chłopak skinął głową i ruszył. Gdy wrócił z uratowanym manekinem, płakał. Nie z lęku, lecz z ulgi. Po ćwiczeniu podszedł do niej i powiedział tylko jedno słowo. Dziękuję. Tego wieczora Lena usiadła przy biurku i otworzyła notes, który prowadziła od początku kariery. Na ostatniej stronie napisała: Byli tacy, którzy szeptali o moich bliznach. Dziś szept zamienił się w głos. Nie mój, ich. I to jest moje zwycięstwo. Gdy zamknęła notes, wiedziała, że ogień, który kiedyś ją zranił, nie był końcem. Był początkiem, a jej blizny nie były ciężarem. Były mapą. Mapą dla tych, którzy dopiero uczą się przechodzić przez płomienie.